Już za 2 miesiące Wielkie Jeleniogórskie Juwenalia. Dzisiaj wyszliśmy na ulicę Jeleniej Góry, żeby zapytać mieszkańców, jak mogą nam przy nich pomóc. Zatem przyciągamy supermocą! Słuchajcie, Rafał, zatrzymaj panią. Musimy na chwileczkę przeszkodzić. Mamy takie pytanie. Co to są juwenalia?
Może pani potowarzyszymy.
Święto studentów.
Święto studentów, święto studentów. W tym roku szukamy supermocy. Czy ma pani jakąś supermoc? Jest nam potrzebna na juwenalia supermoc.
Myślę, że każdy musi znaleźć ją w sobie.
W tym roku studenci bawią się supermocą. Ma może pani jakąś supermoc?
Mam supermoc? Nie mam żadnej supermocy, <laughs> bo widzę, że wy jesteście wszyscy poprzebierani i wy macie supermoc.
Dzień dobry, mam takie pytanie do pani. Dzisiaj sprawdzamy, czy jeleniogórzanie wiedzą, co to są juwenalia. Czy wie pani, co to są juwenalia?
No coś słyszałam. Coś jak dla studentów, tak?
Dla studentów, ale nie tylko.
Wariatkowo ja to nazywam.
To jest zabawa studentów.
A będziecie chcieli imprezować z nami w tym roku?
Pewnie tak.
Zawsze jestem od wielu, wielu lat.
No, jak myślisz, co jest motywem przewodnim w tym roku?
Nie wiem, zakładam, że bohaterowie z kreskówek.
Super bohaterowie.
Juwenalia w tym roku. Będzie pan?
Na pewno nie jako uczestnik.
Dlaczego? Szukamy osób z supermocą. Czy przewodniczący Rady Miejskiej ma supermoc?
Supermoc? W moim wieku nie, no to już jest impreza dla nieco młodszych, ale będę kibicował.
Jaką wy byście chcieli mieć moc?
Latać. Ja bym chciała latać.
A ty?
Czytanie w myślach.
Czym są juwenalia?
No jakieś imprezy.
Kto mógłby zagrać na juwenaliach?
Oj, nie interesuje mnie to.
Przebierzecie się jak my? Jaką byście chciały mieć supermoc?
Księżniczki.
Słuchaj, juwenalia. Co to są juwenalia?
Juwenalia, mi się to zawsze kojarzy z jakimiś takimi dniami zabawy dla studentów.
Juwenalia? Impreza, wiem tylko tyle.
Teraz chcesz się bawić w tym roku. Jakie atrakcje?
Może jakaś dobra impreza w plenerze, coś w tym stylu. Mógłby jakiś fajny zespół być grający, coś ciekawego. Znowu może Nathan i Cleo przyjechać, nie wydają tyle nud nowych, że będzie musiał się bawić.
W tym roku będą juwenalia, w którym miejscu?
Miejsce tam nie jest za bardzo ważne, ważne, żeby była dobra zabawa.
Czy wie pani, co są juwenalia?
Jest młodzież, która po prostu się organizuje i chodzi ulicami. No.
A jest jakiś zespół, który mogłaby nam pani polecić?
No to pan najlepiej wie.
Jakie atrakcje wam zapewnić, bo właśnie szukamy inspiracji. Co zrobić?
Jakieś koncerty, co?
A poza koncertami? Chcecie może jakieś zespoły ciekawe? Kogo by sprowadzić?
A obojętnie.
Dzień dobry, dzień dobry, pani prezydent Jeleniej Góry.
Pani mnie kosmici.
Nie kosmici.
Super bohaterowie.
W tym roku szukamy supermocy i uwaga, jaka jest supermoc pani prezydent?
Pewno wiele.
Upór.
Co zrobić na tegoroczne juwenalia?
Na pewno się napić jakiegoś napoju mało <clears throat> wyskokowego.
Okej, a jakie napoje ma pan na myśli?
Oczywiście orężada, woda mineralna z sokiem.
Jaka jest pani supermoc?
Uciekanie.
21 i 22 maja tego roku odbędzie się największy w historii event organizowany przez samorządy naszych studentów. Jelenia Góra wtedy wybuchnie, będzie wielu superbohaterów. Zapraszamy 21-22 maja, Błonia Jeleniogórskie. Musicie tam być.